Mieszkańcy Środy Wielkopolskiej stanęli w obronie młodej matki, której sąd odebrał córkę i przekazał pod opiekę ojca Włocha. Sześcioletnia Elena na stałe ma mieszkać w Rzymie. Zgodziły się na to aż trzy polskie sądy, w tym Sąd Najwyższy, który odrzucił skargę kasacyjną Rzecznika Praw Dziecka. Monika Sawka.
Co zrobiliście? Dziecko matce zabraliście!
Mieszkańcy Środy Wielkopolskiej protestowali w obronie matki, której sąd zabrał dziecko kilka godzin.
Dziecko teraz zostało wyrwane ze swojego domu, od swojej mamy do obcego kraju.
Sześcioletnia Elena urodziła się w Polsce, ale rodzice po jej narodzinach zdecydowali się wyjechać do Włoch.
Mieliśmy wyjechać do Włoch, żeby właśnie Dawid sobie załatwił tą rentę chorobową, po czym mieliśmy wrócić.
Trzy lata temu matka dziewczynki opuściła partnera i wróciła do Środy Wielkopolskiej razem z córką. Ojciec zgłosił, że Elena została uprowadzona.
Ona w ogóle zapomniała to, co tam, nie? Ten, ten krótki czas, co tam mieszkali. Tutaj już rozpoczęła swoje, swoje życie.
Sądy trzech instancji zdecydowały, że dziecko ma wrócić do mieszkającego we Włoszech ojca. Nie zgodziła się na to matka sześciolatki. Każdą dramatyczną interwencję kuratora sądowego nagrywała. Podczas ostatniej, kilka dni temu, dziecko zabrano do ojca. Zdaniem sądu nie doszło wtedy do naruszenia dobra dziecka, a według pełnomocnika ojca Eleny nie było innego wyjścia.
Ojciec mieszka z córką, tak jak mieszkał wcześniej we Włoszech, w Rzymie. Matka może w każdej chwili do Włoch wrócić i mieszkać razem ze swoją córką i z ojcem.
Matka Eleny nie chce mieszkać w Rzymie. Zarzuca też byłemu partnerowi przemoc. W sprawę osobiście zaangażował się Michał Wójcik, były wiceminister sprawiedliwości.
Mam nadzieję, że Prokuratura Krajowa jednak zdecyduje się złożyć skargę nadzwyczajną.
Matka Eleny zapowiada, że będzie chciała rozpocząć nowy proces o ustalenie praw rodzicielskich i odzyskać córkę.
Nie znam przypadku, kiedy dziecko z takich sytuacji wychodziłoby nieskrzywdzone.
Monika Sawka, Polsat News.